Cześć, dzień dobry i witajcie. Z tej strony Horbaczek Michał. Jestem działaczem społecznym z miejscowości Przeworsk w województwie podkarpackim. Witam Was serdecznie, kochani odbiorcy, w drugim odcinku w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, odcinku serii projektu Wychowawcy Życia, a więc projektu wideoblogów mających motywować, rozwijać, zachęcać, szczególnie młodych os-, młode osoby, z którymi pracuję na co dzień jako nauczyciel, wychowawca, animator czasu wolnego, instruktor zajęć sportowych. Projekt Wychowawcy Życia prowadzony przez na, przeze mnie na, na kanale YouTube już od no, blisko trzech lat, mm, szczyci się popularnością wśród osób młodych, dzięki którymi rozmawiam, y, po wykonanych, y, wideo, z którymi mam kontakt, które też wpływa na młodych ludzi, rozwijając ich pasje, zainteresowania, zachęcając ich do wychodzenia z tego schematu, w którym żyjemy. Dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem troszkę szczególnym, nie tylko dla osób młodych, ale i dla rodziców. Budujemy słabe społeczeństwo. Jest to temat dzisiejszego wideoblogu, niedzielnego wideoblogu, mającego na celu przede wszystkim zmienić perspektywę państwa, bo teraz się pragnę odezwać do rodziców, państwa patrzenia na otaczający nas świat. Jeszcze przed tym, że zanim rozpocznę, dziękuję też za komentarze pozytywne, łapki w górę, subskrypcje na kanale po ostatnim wideoblogu. Zapraszam, zachęcam do rozwijania tego, tych, tych treści, żeby przekazać to większej ilości osób. Dzisiaj będzie dość ostro. Dzisiaj będzie też mocno, ale zdecydowanie na to, co dzieje się w naszym kraju, dzieje się w naszej społeczności i dzieje się w środowisku, w którym się obracam, w którym pracuję, gdzie praca dla mnie z młodzieżą, z dziećmi było spełnieniem moich marzeń i mam zaszczyt, ogromną przyjemność, ale i również dumę z tego, co robię na co dzień. Będąc, tak jak wspomniałem, nauczycielem, wychowawcą na koloniach, animatorem czasu wolnego, pracuję z dziećmi od dziesięciu lat jako wychowawca kolonijny i widzę problem, który jest coraz większy i problem, który będzie jeszcze większy, dlatego że Obecna władza powoduje, że nadciąga ogromna apokalipsa. I teraz wracając jeszcze do takiego, takich myśli, drodzy Państwo, że absolutnie nie jestem za władzą, która straciła stołek rządzący, to po pierwsze. I nie popieram władzy, która obecnie tą władzę ma. I e, politycznie się w tym wszystkim nie zgadzam, a widzę to, co się dzieje i do czego to wszystko dąży i zmierza. Zmierza do katastrofy osób, które są młode w latach szkolnych, są w klasach od jeden do osiem, bo teraz jest przecież po czasach dawnej, dawnej władzy zmieniono. E, tutaj wyrzucono, odrzucono się z gimnazjum i wrócono do systemu ośmiu klas. Teraz najnowsza władza proponuje zniesienie plac prac domowych, zniesienie e, troszeczkę tej historii, która dla mnie jest bardzo bliska jako historyka. Będzie mniej lekcji historii, będzie ten program troszeczkę mniejszy, tak, tak pani minister e, edukacji informuje, głosi. A najbardziej, mm, można powiedzieć, dla mnie zabawnym wideo było propaganda przedwyborcza miłościwie panującego nam obecnie, jak i kiedyś jeszcze wcześniej e, pana Donalda, o tym, jak uczeń jest bardzo męczony tym, co się dzieje w szkole. I teraz przede wszystkim chciałem powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Zdaję sobie doskonale sprawę, naprawdę mówię to e, z głębi serca, że wiele tematów w szkole jest za dużo i niepotrzebnie. Nawet z historii. No, tak naprawdę ja jestem rocznik dziewięć cztery, ostatnio miałem urodziny, już trzydzieste i przecież doskonale pamiętam na lekcjach historii od lat podstawowej szkoły głównym tematem, z którymi szliśmy przez tą szkołę podstawową, potem gimnazjum i jeszcze dalej w liceum, czyli Mezopotamia, Grecja, czyli starożytność cała, którą wbijano nam do głowy e, nieustannie o tym, e, co się działo w starożytności. W dwa tysiące dziesiątym roku, będąc e, uczniem liceum ogólnokształcącego, ogólnokształcącego w Rzeszowie, dowiaduję się o postawie żołnierzy podziemia antykomunistycznego, żołnierzy wyklętych. Wtedy e, świętej pamięci Lech Kaczyński ustanawia dzień pierwszego marca Narodowym Dniem Pamięci o Żołnierzach Wyklętych. Zaczyna się tak zwany boom na patriotyzm. Ale pytaniem jest bardzo ważnym dla osób, które są młode tutaj, dlaczego o tym nie mówiono wcześniej? No to dlatego, że władza, władza e, która przyszła ze wschodu, tak zwanego wyzwolenia, e, której spadkobiercy są w dzisiejszym, w dzisiejszym rządzie e, pod nazwą Lewica, mówiących o tym, jak bardzo ci ludzie wyzwalali ten kraj, no to żołnierze podziemia antykomunistycznego walczyli z tymi ludźmi, bo to nie było żadne wyzwolenie, to nie przyszło wyzwolenie dla podziemia akowskiego, Narodowych Sił Zbrojnych, WiN-u. To, co się działo w Polsce, to nie było żadne wyzwolenie, tylko sowiecki, sowiecka kurtyna, czerwona kurtyna, która, w której Polska się znalazła po drugiej wojnie światowej. O żołnierzach wyklętych, żołnierzach niezłomnych w książce ja nie przeczytałem nigdy. Skończyłem edukację szkolną w dwa tysiące trzynastym roku i w szkolnym podręczniku nic o tym nie było. Tak samo nie było o rzezi wołyńskiej, o ludobójstwie tysięcy niewinnych Polaków przez bandy szowinistów z O U N U P A. Kolejna kwestia, do czego teraz dążę, to aspekt tego, jak teraz władza obecna mówi, że będzie tych lekcji troszeczkę mniej, będą zmniejszony, zmniejszony plan, między innymi języka polskiego, między innymi e, fizyki, chemii, no i właśnie dla mnie bardzo ważnej historii. Sam jestem ciekaw bardzo, do czego ten, ten rząd dojdzie, bo przecież e, za czasów właśnie Platformy, która rządziła, ja chodziłem do szkoły i dobrze pamiętam, jak, jak e, obecni politycy, wtedy też rządzący, e, jak kierowali swoje słowa do e, powstańców Warszawy, do żołnierzy podziemia e, antykomunistycznego, jak, e, jak działali i e, jak przeciwstawiali się między innymi ruchu oporu, czyli tego ruchu, który powstał na Marszu Niepodległości. I teraz budujemy społeczeństwo słabe. Społeczeństwo, które ma wszystko dostawać. I teraz, młodzi ludzie, do was kilka tych moich słów, że nic w życiu łatwo nie przychodzi. Jeżeli chcecie autorytetów, które dla mnie to są wielkimi autorytetami, Kuba Błaszczykowski, Robert Lewandowski, Cristiano Ronaldo. Są to osoby, które ciężką pracą, sumienną pracą, swoją pracą pracowali na swój sukces, pracują na swój sukces. Tu nikt nie dał nic za darmo. Ale właśnie, mamy społeczeństwo, które jest e, mocno dobite przez e, socjalizm panujący w naszym kraju e, od ponad ośmiu lat, gdzie przecież e, jest tylko daj, daj, daj. No, kiedyś nic nie dawano, jakoś można było żyć. Ja sam się dziwię e, w tym wszystkim, jak nasi rodzice nie dostawali pięćset złotych miesięcznie, nie było wyprawek na, na kolonie, nie było wyprawek szkolnych.
Jakoś można było żyć. A teraz młode społeczeństwo, które jest tylko daj, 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 bo mi się należy, to no czym się ma należeć, kochani? W czym ma się należeć? To ty masz codzienną, sumienną swoją pracą edukować się, kształcić się, zdobywać wiedzę i do tego osiemnastego roku życia tak naprawdę no, uczyć się, żeby coś w tej głowie było. Ale właśnie, władza, która rządzi i ta, co rządziła wcześniej, bardzo chce tutaj spowodować, żeby nasze pokolenie, naszych dzieci, naszych wnuków było pokoleniem jeszcze słabszym. Pokoleniem ogłupionym. A dlaczego? Dlatego, że takim się łatwiej manipuluje. Łatwiej się steruje. Lata pandemii C dziewiętnaście na całym świecie, ta zdalne nauczanie, to co się działo w naszym kraju, to przecież aspekt tego, że wyhodowaliśmy Julki głosujące na lewicę. Wyhodowaliśmy osoby, które tylko krzykiem, nienawiścią, ale pod płaszczykiem tak zwanej tolerancji e, mówi o swoich tutaj poglądach i, i działaniach. I e, to wideo dzisiejsze, ja doskonale zdaję sprawę, że jest bardzo polityczno-ideologiczno i e, jeżeli chodzi o rozwój, jest tego w tych dziesięciu minutach, które teraz nagrywam, jest mało, ale słuchajcie, moi koledzy, koleżanki, osoby młode, które mnie tutaj obserwują, widzą, bardzo mam do was ważny przekaz. Zrozumcie, kochani, że nadchodzą ciężkie czasy dla nas wszystkich, że dobrze to już było. I od was zależy, kochani, kim będziecie za kilka lat. Od was samych zależy, co zdobędziecie. Czy będziecie pokoleniem osób, które gdy nie otrzymało dychy na, na start w nowej pracy, bez doświadczenia, od razu się podda, od razu będzie społeczeństwem takim, że gdzie gwizdniesz, tam pójdzie, to tylko o was to będzie świadczyć. I teraz wasze codzienne czyny. Mówię teraz do, do osób w szkołach, szkołach podstawowych, bo tak naprawdę ja dobrze pamiętam, jak dwadzieścia lat temu, i to mówię odpowiedzialnością pełną, będąc w czwartej klasie szkoły podstawowej, zaangażowałem się w działalność wolontariacką. Od tego rozpoczęła się moja działalność charytatywna przez lata, który w tym roku jest dwadzieścia lat. A teraz osoby młode zachęcić cokolwiek do działania, to jest o pomstę do nieba. Tym bardziej bezinteresowność upadła, tym bardziej chęć takiej pomocy od samej siebie odchodzi. Więc chwała tym osobom, młodym ludziom, którzy też mnie obserwują, którzy mnie oglądają, na przykład z mojego liceum ukochanego w Przeworsku, którzy angażują się w akcje charytatywne. Chwała tym ludziom, którzy pomagają bezinteresownie, którzy są aktywni w swoich, swoich miastach, w swoich społeczeństwach, w swoich środowiskach.
Chętne do działania, chętne do, do rozwijania siebie. Ale tego jest coraz mniej. I teraz, uciekając od prac domowych, uciekając od yy, tej nauki, to tworzymy społeczeństwo, które po zakończeniu, zakończeniu klasy, szkoły każdego dnia chwyta za, za tablet, za social media. Oczywiście to też jest y, akurat nie y, mój Instagram i ktoś powie, sam to masz, sam to prowadzisz. Tak, oczywiście, to jest dla mnie moje miejsce pracy i, i miejsce, w którym ja mam do was, przekazuję wam pewne moje odczucia, pewne moje działania i nie uważam, że tablet, smartwatch, telefon jest czymś złym. To są udogodnienia, których my jako młodzi ludzie, będąc tam dwadzieścia lat temu, nie mieliśmy. Teraz tą możliwość mamy. Tym możemy się kierować, tym możemy przekazywać pewne treści. Uważam, że te są te treści wartościowe ode mnie, które do was trafiają, ale to my, kochani, mówię do rocznika dziewięć cztery, troszkę starszych, troszkę młodszych, powodujemy, że naszą bezczynnością, naszą pogardą do aktywności społecznej, brakiem kręgosłupa moralnego, brakiem wartości w swoich działaniach i brakiem pasji w swoich działaniach. Tak, mówię do was, rodzice. Siedzeniem tylko i klepaniem na telefonach. Albo zajęci tak pracą, że nie mamy czasu dla własnych dzieci. Powodujemy, że tworzymy społeczeństwo słabe. Dzieci, które nie będą w stanie udźwignąć tego, co się dzieje i będzie się działo w najbliższych latach w naszym kraju, na naszym kontynencie. Bez wiary, bez pasji, bez nadziei i bez celów, bez marzeń nie pójdziemy dalej do przodu. Więc drogi rodzicu, pytanie jest, czy ty tę pasję masz? Czy aktywny jesteś dla swojego dziecka, pomocny jesteś dla swojego dziecka, tłumaczysz, uczysz, radzisz i rozwijasz? Czy tylko cieszysz się, że po przybyciu do, do domu twoje dziecko będzie miało mniej, mniej pracy, mniej nauki, mniej czytało książek i mniej się rozwijało, bo przecież wszystko jest w dobie tak zwanej tolerancji i równości i dobrodziejstwa. Oczywiście to wszystko w cudzysłowie. Dziękuję wam bardzo za to dzisiejsze wideo. piętnaście minut dłuższe takie dzisiaj, e, dłuższe dzisiaj takie to nagranie.
projektu Wychowawcy Życia, projektu, który dzisiaj w szczególnym stopniu był nagrywany nie tylko do młodzieży, ale również do osób dorosłych, do pedagogów też w, tym, w tej kwestii wierzę, że trafi to i będzie takim przesłaniem do działania nas, nauczycieli, ale też również do osób młodych, do wzięcia swojego życia na barki, na klatę, działania i wierzę, że widzimy się w następnym tygodniu. Pozdrawiam.